Siła Zdrowia to podcast, w którym rozmawiam na temat sprawdzonych przeze mnie sposobów na poprawę zdrowia, mądry i efektywny trening, konkretne i trwałe zmiany w stylu życia, Twojego nastawienia i sposobu myślenia. Zapraszam do kolejnego odcinka. Łukasz Dmytrowski.
Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for.
Siemanko, siemanko. Dzisiaj wracam na moją starą trasę, ponieważ po wielu, wielu dniach chodzenia w inne miejsca, kontemplacji i różnego rodzaju przemyśleń <laughs> w tamtym zakresie, gdzie po drugiej stronie rzeki tak naprawdę to było. Też nagrywałem tam wiele materiałów. Tutaj dokonano pewnych przeróbek, jak to się mówi, bo tutaj ten teren był cały zarośnięty, ale to nieważne, to nieważne. Najważniejsze jest to, co chcę dzisiaj powiedzieć, czyli taka wewnętrzna siła, której potrzebujesz, aby coś zrozumieć, że właśnie to, co się dzieje na zewnątrz, to jest jedna z niewielu rzeczy, których nie możesz kontrolować, nie masz na nie tak bardzo wpływu. I tak jak teraz, o, parasol, pogoda, nie za bardzo. Nawet powiem szczerze, trochę przespałem to lato w sensie takim, że miałem kupić sobie wodoodporne buty, których nie mam, o dziwo, tak? Lubię biegać po górach, ale nie mam żadnych takich stuprocentowo wodoodpornych butów i planowałem. Ale mimo tego, mimo nawet odcisku na spięcie, który mi się zrobił w sobotę po jeszcze gorszej ulewie, gdzie poszliśmy na spacer z Megi w kaloszach, jej kaloszach, które notabene są troszeczkę na mnie, jak widać, za małe. I ubiera mnie to strasznie tam z tyłu, ale mimo tego, mimo tej pogody, mimo tego, że nie jest zbyt ciepło, że jest szaro, że jest 6 rano teraz, to ja i tak wiem, że mam do zrobienia swoje zadanie, czyli aktywność na dworze. I tę aktywność, gdy sobie założę, że mam zrobić, choćby nie wiem co było, jaki plan, który mam dzisiaj, no mega napięty. Od 9 do 21 klienci, pomiędzy nimi jakieś jeszcze zadania. Do tego drugi trening, który będzie trzeba zrobić i poprowadzić jeszcze trening, bo Dawid, nasz trener, jest na urlopie. Tak więc, jak widzisz, nie ma tak, że ja sobie siedzę i tylko liczę, że tak powiem, na to, że nic się nie wydarzy, tylko biorę, jak to się mówi, byka za swoje czy jego rogi i działam, działam, mimo tego, co się dzieje na zewnątrz, bo wielu osób mówi coś takiego, o czym też wiele razy już mówiłem, że ja będę mieć motywację, jak tylko zobaczę wyniki. No niestety w tym myśleniu jest jedno podstawowe, błędne, niestety, założenie, bo nie zawsze wyniki się pojawią. Muszę Cię Niestety przed tym ostrzec. Jeśli będziesz tylko działać z motywacji, a nie z takiej wewnętrznej dyscypliny, którą sobie ułożysz i jak ten, no brzydko mówiąc, ale taki trochę kaganiec samodzielnie na swoją głowę założysz i wbrew temu, co czujesz, bo właśnie uczucia są zgubne. Czasami czujemy się gorzej, czasami czujemy się lepiej, ale wbrew temu czasami musimy działać. Oczywiście nie na tej zasadzie, że o Boże, jestem dziś przeziębiony, źle się czuję i mimo wszystko wychodzę. Mi się też takie głupoty zdarzały, więc przyznaję otwarcie. Nie można tak robić, bo oczywiście trzeba gdzieś wyważyć, ale na pewno bez względu na to, jak się czuję, a czułem się zmęczony, no bo wczoraj to bieganie w parku, szczerze mówiąc, to trochę ze mnie energii wyciągnęło. <laughs> Bieganie po schodach, przygotowywanie się do biegu na wieżę, który już niebawem w Świdnicy. I niestety nie jest tak, że zawsze idealnie każda noc się człowiek zregeneruje. Też nie jesteśmy młodsi z każdym rokiem i trzeba po prostu coraz lepiej o siebie dbać. Bo jeśli ty tego nie zrobisz, no to kto to zrobi? Ja za ciebie? Jak myślisz? Czy jest to możliwe w ogóle? Czy jest realne, żebym ja wszedł w twoje życie? No oczywiście, jednej czy dwóm osobom mogę tak pomóc. Mam tego typu programy, że wręcz nawet wjadę ci na chatę, brzydko mówiąc, i powiem, jak pozmieniać twój układ sypialni, twoją kuchnię, twoją lodówkę, twoje nawyki. Poobserwujemy przez kilka dni i zobaczymy, jak to wygląda. To nie są tanie rzeczy, ale jeżeli potrzebujesz takiej pomocy, to oczywiście, ja jak najbardziej jestem skłonny Ci pomóc, bo już tyle lat to robię, że na pewno znajdę wiele rzeczy, nawet wśród osób, które wydaje mi się, że żyją zdrowo. Już nie mówię o takich kwestiach, którymi zajmujemy się razem z Megi, czyli odżywianiem, suplementacją, wynikami krwi, które możemy bardzo trafnie zinterpretować i ukazać Ci różnego rodzaju smaczki, można powiedzieć, o których nawet najzdrowsi ludzie nie wiedzieli. O, proszę, tutaj tak wykoszone, to można normalnie jak buldożer przejść. W każdym razie, to tyle, jeżeli chodzi o to działanie pomimo, bo no zdarza się, że trzeba działać pomimo i tak jak to wiele osób powtarza, brakuje nam tej motywacji. No, co zrobić? Czasami tak będzie, że będzie brakowało tej motywacji, ale czy to jest dostateczny powód do tego, żeby zaprzestać swoich starań, żeby się poddać, żeby powiedzieć sobie, kurde, nie, no to jest bez sensu, nie mogę tego zrobić, nie? Bo tylko i wyłącznie te słowa padają w momencie, kiedy człowiek tak naprawdę nie za bardzo wie, dlaczego to robił. Szczerze, autentycznie, bo nie chodzi mi o taki poziom podstawowy, czyli taka powierzchniowy, czyli takie zrozumienie, że no przecież ćwiczyłam, wiem po co to robiłam, dla zdrowia, ale teraz nie mam motywacji i mi się nie chce. I bez urazy dla ciebie, bo jest wiele osób, które tak mówią. I ja to naturalnie rozumiem, akceptuję. Jako człowiek, który wcześniej też, nawet jako profesjonalista, tutaj już działający w branży kilka lat, nie do końca wiedziałem, co takiej sobie zapodać jako takie zbawienie, to trochę górnolotnie brzmi, ja nie lubię tego typu słów, ale jako pomoc, taką realną pomoc, która faktycznie pomoże odkręcić ten taki kołowrotek, w którym wielu z nas żyje. I no to jest coś, do czego nasz współczesny świat może nie dąży, ale doprowadził, dopuścił my jako jednostki, jako ludzie, którzy mamy swoją świadomość, swój umysł i oczywiście pewnego rodzaju zautomatyzowane działania, tak zwane nawyki, nieświadomie niestety pozwoliliśmy na to, aby wyglądać tak, jak wyglądamy. Mówię jako społeczeństwo, mówię o tym, że wyglądamy nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim nasza psychika jest często bardzo słabym elementem tej układanki, niemalże jak ten najsłabsze ogniwo w naszym łańcuchu, o którym też pewnie wielokrotnie już słyszałeś. Aczkolwiek mało kto zaczyna swoją pracę nad psychiką, nad zwyczajami, sposobem myślenia, z myślą, przynajmniej z myślą o tym, żeby poprawić sylwetkę, poprawić zdrowie, sprawność, a tak naprawdę to ma być później efektem, zdejmę sobie kaptur, bo ciepło mi się zrobiło, to wszystko, te wszystkie zmiany w sposobie myślenia są tak naprawdę realnie powodem twoich problemów psychicznych i braku motywacji. Powiedziałem to specjalnie tak wolno, żeby to wybrzmiało, bo niestety nawet wielu trenerów w branży nie do końca to rozumie, choć się mówi, no wszyscy prawie trenerzy wiedzą, że walka o sylwetkę, walka o brzuszek, walka o zdrowie, dietetycy, że o lepsze odżywianie i tak dalej, coachowie tam motywują, ale to wszystko nie ma takiego jednego spójnego ciągu. A moim zdaniem, i to co zacząłem robić już od dłuższego czasu, to jest niesamowicie ważne, żeby te klocki poukładać, jak właśnie te przysłowiowe puzzle. No co z tego, że mam fajny kawałek układanki, nawet składający się z 20, 30, 50 elementów, jeśli brakuje mi pozostałych 20, 30 czy 50 z innego fragmentu szerszego obrazka, jakim jest nasze życie.
Nie możemy tak podchodzić do tego, bo to doskonale każdy rozumie, jak mówię o układance, o puzzlach, że mamy 1000 elementów i potrzebujemy 1000, nie 900, tak? Gdzie 100, nie mówię, że to będzie małe dziurki w różnych miejscach, tylko nagle brakuje jakiejś jednej ogromnie ważnej części, na przykład prawego górnego rogu, w którym załóżmy jest głowa bohatera i co z tego, że mamy całą resztę? No nic, nie? Tak samo w życiu. Mamy może super pracę, finanse, ale kupę stresu. Tyjemy, rozregulowujemy nasze życie, nasze hormony, nasze reakcje z rodziną, nasze relacje również. Nie mamy na nic czasu, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby nawet z tych pieniędzy skorzystać. Tyjemy jeszcze bardziej, jeszcze bardziej się wkręcamy w różnego rodzaju problemy, które powodują, że czujemy się jeszcze bardziej, jeszcze mniej ważni dla siebie samych, dla całego świata. Nie mamy pomysłu, od czego zacząć. Nie mamy pomysłu, co z tym zrobić. Nie wiemy tak naprawdę, gdzie szukać nawet, bo psychoterapeuta, którego wiele osób, które do mnie przychodzi, już odwiedzały. I on, nawet jako doktor, nie pomógł im. Dlaczego? Dlatego, że nie wiedział jak. O, wielkie halo. Proszę bardzo, wymądrza się nagle. Łukasz, ty pozjadałeś wszystkie rozumy. Nie, nie pozjadałem, ale mam do czynienia z ludźmi, którzy trafiają do mnie i autentycznie mówią o tym. Nie będę na pewno personaliów poruszał, żeby nie było. To jest nieetyczne. Ale w tym przypadku jest to bardzo proste. Pomoc, którą oferują specjaliści tego typu, jest zbyt specjalistyczna. Zbyt specjalistyczna, to proste. I przez to zbyt uproszczona, bo mówiąc tylko o różnych rzeczach, być może nie wiem, jak to wygląda, nie jestem aż tak, że tak powiem, zorientowany, bo sam nie korzystałem z tego typu usług, ale psychologia, okej, super, jeżeli to jest dobry psycholog i pomaga, często nie zahacza w najmniejszy sposób o te obszary związane ze zdrowiem takim fizycznym, czyli właśnie aktywnością. I o ile taki człowiek powie, że o tak, warto byłoby się pójść poruszać, czy tam zacząć coś robić, nie? I to jest tyle, tak? To jest tak, jakbyśmy na przykład w szkole mieli różne przedmioty, no i skupili się tylko i wyłącznie na biologii, a zapomnieli o tym, że jest matematyka. No tak, trzeba tam policzyć coś, tak? No dobra, pan sobie to zrobi sam tam, albo znajdzie sobie pan jakiegoś trenera i poskacze sobie pan na sali. To niestety nie tak działa. Nie za bardzo taki, z całym szacunkiem dla branży naszej, czyli tej tak zwanej fitness, zdrowie, sprawność, bo fitness po angielsku to sprawność. To nie jest jakiś fitness, to po polsku to słowo mnie drażni, gdy ludzie o nim mówią, bo nie rozumieją znaczenia. Przykro mi jest, ale no, ja akurat swoją historię, jak ktoś zna, to wie, dlaczego tak myślę, bo <laughs> nie będę w to wchodził, ale fitness, sprawność mózgu, organów wewnętrznych, świadomości, podświadomości, ciała przede wszystkim taka, żeby to stanowiło jedną spójną całość, a nie, że ja znajduję się w sytuacji, w której pada deszcz i mam cel, którym jest powiedzmy jakaś tam no, średnio mniej ważna głupota, dajmy na to, że nie wiem, przez 30 dni sobie wyznaczyłem, że będę codziennie na dworze chociaż raz, chociaż nie uważam tego za głupotę, szczególnie w okresie, kiedy rzeczywiście jest nasłonecznienie duże, to bardzo ważne, no ale nawet w taki dzień wyjść, dotlenić się, bo nie mówię o chodzeniu po mieście gdzieś tam po rynku, bo to prawdopodobnie byłoby trochę nietrafione, ale tutaj łąka, spokój, ja, przemyślenia moje i mogę zrealizować sobie dodatkowo taką pogadankę, no cudownie, tak? Czuję się od razu na cały dzień energetycznie nastawiony zupełnie inaczej. Mega mi to pomaga. Przy okazji parę osób posłucha tego. Mam nadzieję, że wyciągnie swoje wnioski, przemyślenia, które sprawią, że najzwyczajniej w świecie to podniesienie tyłka z kanapy przysłowiowe nie będzie stanowiło żadnego problemu. Powiem szczerze, dla mnie, gdy ja mam ustalone jakieś reguły, jakąś wewnętrzną siłę, która powoduje, że ja wiem, że jak nie zrobię tego, oszukuję tak naprawdę tylko i wyłącznie jedną osobę. Jedną osobę, która jest, no szczerze mówiąc, tą jedyną osobą, która będzie ze mną do końca życia. To nie jest moja partnerka, oczywiście też mam nadzieję, że tak będzie i kocham ją bardzo i jesteśmy szczęśliwi i tak dalej, żeby nikt nie pomyślał. <laughs> Ale tą jedyną osobą, którą możesz tak naprawdę oszukać, to jesteś ty. Ty jesteś ze sobą cały czas, bez przerwy. Taki oklepany frazes, ja wiem, nie chcę brzmieć jak jakiś coach, ale być może tak zacznie to wyglądać dla ciebie. W każdym razie, czy rzeczywiście muszę mieć jakiegoś trenera? To jest pytanie, o którym już rozmawiałem w którymś z odcinków. Czy rzeczywiście muszę, bo jeżeli nie będę mieć tego trenera, a sorry, nawet jak przyjdziesz do mnie, do kogokolwiek, do Tony'ego Robbinsa, tego coacha od takich właśnie nawyków, to ten człowiek magicznie nic za ciebie nie zrobi. Żaden najlepszy dietetyk, lekarz, tobie musi po prostu coś się przełączyć w głowie. Bo jeśli do tego nie dojdzie, no to sorry, ale możesz sobie przez 2-3 tygodnie pozwolić na takiego coacha, przez miesiąc, 5 miesięcy, może niektórych stać, żeby całe życie z tego korzystać. Ale to tak jak aparat tlenowy. Jeżeli twoje płuca nie działają sprawnie, to czy jest wartym tego, żeby spędzić życie podłączonym do aparatu tlenowego i cały czas pytać się coacha o kolejne decyzje, jakie mam podejmować? To ma być tylko taki Anioł nasz, który gdzieś tam z tyłu siedzi i gdy dzieje się coś złego, podpowiada: hej, nie rób tego. Wiesz dobrze, że nie rób tego, że nie powinieneś, że to nie przyniesie żadnych pozytywów. Tak więc tego typu sprawy dzisiaj w mojej głowie powstały i mam nadzieję, że sprawią, że Twój dzień również będzie taki wspaniały, bez względu na to, jaka jest pogoda, bez względu na to, co się dzieje, jak się czujesz, bo to też nie powinno mieć wpływu, jak Twoje ciało się czuje, mówię o tym, na to, jak się czujesz psychicznie. Ale oczywiście zdaję sobie sprawę, że pewnego rodzaju zależności istnieją i trzeba niektóre sprawy wyprostować, naprawić w tym celu, żeby było lepiej najpierw, tak? Więc tego Ci życzę, trzymam za Ciebie kciuki, jak potrzebujesz pomocy, to wiesz, gdzie jej szukać, zgłoś się do mnie, a na pewno Ci pomogę. Bez względu na to, gdzie jesteś, skontaktuj się, mail lukasz@silazdrowia.com, od mojej strony siłazdrowia.com i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!
You there,
Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Po więcej zapraszam na stronę siłazdrowia.com.
like it was the first time. Do you remember? Can I take you there?
Do usłyszenia!
Back to when we felt like this was forever. Can I take you there?